Hello everybody, welcome to... I'm sorry, ale to, to był mój Christina Aguilera moment, so poświęćmy temu chwilę. Okej, kochani, jest dzisiaj ze mną Szymciak.
Cześć, to ja.
E, żeby nie było, że po prostu jest już przesyt vlogmasów, gdzie jesteśmy cały czas we dwójkę, to stwierdziliśmy, że nagramy jeszcze
Razem film na kanał Miodor Mudina.
Miudor Miudini, czyli nasz główny, główny, tutaj, em, tutaj emotka kupy.
Główny. Ale nie gównany.
O, teraz. Słuchajcie, z racji tego, że zbliżają się święta, mamy powoli świąteczny klimat, śnieg pada, choinki są, Szymon ma drgawki, e, <laughs> potem rozpoznaje, że zbliżają się święta. Stwierdziliśmy, że nagramy film z takiej mniej popularnej serii na moim kanale, ale też się pojawia, czyli
Reactions na różne rzeczy.
różne rzeczy i teraz będziemy robić reaction na piosenkę. Excuse me. Będziemy robić reakcję na piosenkę Wersow Ktoś taki jak ty.
Tak, jako że kochani e, zbliżają się święta, to e, damy jej spokój i nie będzie parodii, nie będziemy jej e, parodiować, tylko obejrzymy, posłuchamy piosenkę i może padną miłe słowa.
E... Nie. Absolutely not. Boże, ale wy, najśmieszniejsze jest to, że wszyscy ludzie myślą, że jak my nagrywamy filmy o Wersow, to że my jej nie lubimy.
Nie lubimy albo się wyśmiewamy.
A to jest w ogóle absolutnie nieprawda.
Te
Ja, ja uwielbiam Wersow i moim zdaniem Wardęga ma na jej punkcie obsesję.
To jest tak, że my wszystkim osobom, y, którym robimy parodię, to my robimy tak jakby laurki.
Tak.
Tak.
Czekaj, czy był jakiś wyjątek? No był.
Był?
Był.
Kto?
To nie była dla mnie laurka, tylko robiłem to dla pieniędzy.
Aha, no dobra.
<laughs> Możesz to zostawić. Dobra, słuchajcie, film, e, teledysk ma dwie minuty dwadzieścia trzy sekundy. E, spoko, no nie ma ośmiu minut, to nie ma więcej pieniążków. Nie no, żartuję, to piosenka. E, ale będziemy oceniać wszystko. Od stylówek, po klip, e, teledysk, kadry, samą piosenkę. Czy coś jeszcze są jakieś kryteria?
Chyba nie.
No i ogólny zamysł artystyczny, prawda? Bo my jesteśmy artystami.
Eksperci.
Dobra, zakładamy czerwone słuchawki i zaczynamy. W razie czego jak będziesz chciał zatrzymać, ty to zatrzymuj. W razie jak ja, to ja będę zatrzymywał.
Mhm.
Start. Góry Zakopane, piękne.
Góry, za Giewont?
To jest Giewont?
Chyba któryś to jest Giewont.
A czy to w ogóle Polska, myślisz?
No ona mówiła chyba, że czy, czy mnie posrało, czy nie, ale nie no. No ona mówiła, że chyba y, pojechała sobie do Zakopanego, czy coś.
Aha. No, Wersow zawsze można jechać do Zakopanego.
Nostalgiczne spojrzenie.
Nostalgiczne spojrzenie takie rozpływające, bym powiedział wręcz. E, promowanie marki Wersow. No jak ja będę mieć swój teledysk czy coś, to też na pewno będę coś promował.
No.
E, albo jakąś markę moją, albo moje dupsko. Ale okej, cute, gorgeous.
Porozmawiajmy o tym.
Ja wiedziałem, że on i że jemu...
Porozmawiajmy o This is a one moment in entire life. Wersow, that was terrible. That was terrible, to jest masakra. It's a trash, disgusting, ey yo.
Może by fajnie... Może by fajniej wyglądało, jakby to był po prostu taki jakiś brokatowy coś, a to są takie duże...
Jakby, e, tak, jakby to był lip gloss i wklepać jakoś ładnie brokat. Miss Wersow, jeśli to oglądasz, ja mogę zostać twoim makijażystą. Szukasz beauty team?
Bo ja jeszcze jestem taki, wiecie, bardziej wyrozumiały na takie rzeczy, ale jak tylko odpaliłem ten teledysk e, i wiedziałem, że Kasper powie coś o tych ustach.
Call me. It's disgusting. Oczy super, bo ona, widzę, że to ma jakiś ładny błysk na oczach. Nie wiem, co to jest, ale taki ładny.
Pewnie paletka Wersow.
Pewnie paletka Wersow, ale te usta jest disgusting. W ogóle, jak ja zobaczyłem te kadry tutaj.
Ej, ale nie jest full, full H D. Ja nie lubię oglądać w nie Full H D. O, w cztery K!
Wow! To ją stać na dobrą kamerę. Jak widzę te kadry, te statyczne, to wy wygląda tak, jakbyś to ty nagrywał. W sensie, to nie jest obelga, ani nic takiego, tylko serio, ja myśl, taki twój styl taki trochę. Ty też zawsze bardzo dużo góry zostawiasz.
Aha.
I ty tak, no to, to jest takie, co? To było coś niemiłe?
Nie, on tłumaczy się. No.
No nie, no w sensie, no jak to jest Wersow, no to wiesz, mogłeś powiedzieć, że idziesz z nią nagrywać teledysk. No Ewa już pisała pod naszym filmem, że Ewa chce, żebyś jej intro nagrywał.
No wiem, widziałem.
Ewa, szykuj budżet.
Zimno na zewnątrz, śnieg zasypie wszystko.
Trzy, cztery, zimno.
Ładne są te kadry bardzo, takie, ja lubię zimowe kadry, jak jest dużo śniegu, to, ja wiecie, nie wiem czy wiecie.
No. W sensie tak mi się wydaje, że trochę na szybko to jest nagrywane, ale y, ładnie to wygląda.
Znaczy no tak, widać, że... Ale no bez przesady też.
No trochę to wygląda, jakby Wersow była w teledysku Team X. Ej, to było rude, ale wiecie, o co mi chodzi.
Ty,
Włosy ciekawe. Ciekawe skąd.
Ale ładne ma.
No ładne, ładne.
ty ubierzesz się za...
Ty ubierzesz się
O, widzisz na przykład ten kadr, mówię o tym. To jest taki twój kadr, mi się wydaje.
Mhm. No może.
No dużo góry zostawiłeś.
Więc proszę tylko nie pisz i nie dzwoń, po prostu bądź ze mną.
Myślę, że to było w, w moją stronę. A on myślała o mnie wtedy.
No.
Nie pisz, nie dzwoń.
Nie nagrywaj filmów.
<laughs> Period. Albo, albo Wardęg, do Wardęgi. Nie pisz, nie dzwoń. Daj mi spokój. Daj mi spokój! Wypieprzaj!
Ale...
Co? Wardęga zostawił komentarz? Wypieprzaj! Ej, pójdziemy potem do sekcji komentarzy, bo tam się dzieją jaja.
Ktoś taki jak ty.
Dobra, porozmawiajmy a Wersow red look. Re red lips.
Właśnie ja uwielbiam, jak...
I'm obsessed!
Ja uwielbiam looki świąteczne i uwielbiam, jak właśnie w teledyskach świątecznych są takie typowe...
A to nie to mam na myśli, ale mów dalej.
No wiem, ale uwielbiam w teledyskach świątecznych właśnie takie typowe, że jest e, w tle rozmyte lampki, e, odstawiona, wiesz, Wersow, czerwone usta, czerwone, e, czerwony outfit No i to złoto, fajne.
Mhm. Dziunia. Ale ja jestem obsessed, jeśli chodzi o Wersow w czerwonych ustach. Uważam, że tutaj trochę oczy, bo tu są za różowe. Ja bym zrobił jakiś more brownie, golden e, i tak dalej i tak dalej. Ale jestem obsessed e, Wersow w czerwonych ustach. W ogóle uważam, że Weronika powinna mieć trochę takie klimaty czerwieni, burgundów na ustach, bo ona ma brązowe oczy. To fajnie by to tak łączyło się. No ja, a ja uważam, że ej, jakby to Wersow zobaczyła, ja przecież się umiem pomalować na Wersow, więc co za problem, żebym ją pomalował Wersow, wiesz, o co chodzi.
No.
Wersow, you need a beauty team. Potrzebujesz mnie, żeby nikt ci nie zrobił takiej krzywdy jak z tamtymi kryształkami.
Ja nie muszę szukać dziś gwiazd.
Chyba nie będzie nowych, nie, kadrów.
Chyba nie będzie.
Ale, no bo powtarzalne są, wiadomo.
Cute, simple.
Taki prosty ten teledysk, ale po prostu słodki.
Soft. To jest taki najbardziej wersowy, mi się wydaje, kadr.
Mhm, miód.
Te gwiazdki.
Korona cierniowa.
Korona cierniowa.
Weronika, dziewczyno.
Girl. A będzie mrożon?
Tak.
Bo nie pamiętam, nie oglądałem całego. W ogóle ten kadr jakiś cały wydaje mi się być trochę pomyłką.
No.
Czy to nie jest green screen?
Nie, to są tła, ale...
Ale jest tu coś nie tak, prawda?
Bo to takie miało być bardziej lodowe, nie?
Chyba.
Ale, ale... No taki mniej udany.
Ma Santa.
Zapożyczenie z języka angielskiego Santa, jakby co, Mikołaj śpiewa.
<laughs> A Santa Baby, Ariana Grande. Te sprawy. O, Wardęga się pewnie tak uruchomił, jak to usłyszał, że aż mu dygnął pewnie.
Ale już się uruchomił.
O! Jest ten!
Mrożon.
Mrożon.
Patrzcie, jak zasuwają nieźle.
O ja cię.
Ktoś taki jak ty, ty daje mi. Ja nie muszę szukać dziś.
Całus w czoło?
Całuski. Ciekawe, że zaznaczyli, że w filmie występują sceny erotyczne.
Dobrze. Ciekawe, my zawsze zaznaczamy.
No.
Ej, ale mega szybko jeżdżą na tych łyżwach. Ja bym się bał.
Ja nie muszę.
Kolejne sceny erotyczne i ja na to uważam, że nie powinniśmy patrzeć. E, e, uważam, że mimo wszystko z tym powinno się obnosić w domu, a nie. Ale liczyłem na scenę, że jak się wypieprzają czy coś.
To te, jakbyśmy my takie nagrali, to tak.
No. O, to szczyt!
Jezu, to jest niebezpieczne!
To jest...
Wera!
Vera! You are... Ale nie, moim zdaniem ona jest icon. Ona w ogóle wysiada sobie, siedzi sobie w oknie i ją nagrywa.
No. Ona sobie stwierdziła...
She's a fucking iconic.
Tylko ciekawe, ciekawe, czy ona sobie stwierdziła, że ej, dobra, nagrajmy taki fajny, jak ja sobie tak yy, opieram o samochód, czy powiedziała, ej, ale będzie śmiesznie, jak ja tak zrobię i niby na poważnie i w ogóle cool.
A ja bym chciał, żeby tak między nami siadła kiedyś Weronika i tak z nami to gadała. I ono, ej, no w sumie miałam bekę z tego i sobie tak zrobiłam.
Ona by z nami ten, złapała vibe.
Ja uważam, ja uważam, żebyśmy się zaprzyjaźnili z Wersow.
Boże mi, ale to po, potem ten, albo może i nie. Jak mi się też jest tak przykro robi, jak oglądam na TikToku, to takie e, kompilacje, że na przykład rok temu, a dziś i na przykład było jak e, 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 Wersow robiła pierniki z całą ekipą, a w tym roku sama robiła na filmiku i tak było właśnie takie, że haha, wszyscy siedzą, I nagle taka smutniejsza muzyczka i taka Wera z, sama na filmie z wałkiem wałkuje to ciasto, tak wykraja tej pierniczki, a ja, Boże, serce mi pękło, serio.
A moglibyśmy tam być my.
No, Boże.
Wera? Wera, weź zadzwoń, no przecież...
Wera.
Chociaż my nie lubimy Krakowa z wielu czynników, to e, do ciebie przyjedziemy. Albo my ty do nas.
No, chyba że chcesz do Łodzi przyjechać.
Upie- Szymon upiecze ciasto marchewkowe, nie wiem, czy lubisz.
Pewnie bananowe lubię, ale marchewkowe pewnie też.
Bananowe też? <gasps> No, to przyjeżdżaj, Wera.
Chlebek bananowy. Ej, to też jest jej szalik?
No. I don't know.
Chyba, chyba tak, to jest to logo jej.
Nie wiem.
Śnieżek. U nas też było w intro sypięcie śniegiem.
Też było, też było.
O, koniec.
O, no to co, idziemy do sekcji może komentarzy.
No. Kinia Wiczyńska!
Ale vibe.
Ale wibę.
Ale vibe.
Oczy z serduszkami.
O, moim zdaniem Kinia Wyczyńska to jest mniejsza wersja Wersow.
No może.
To jest taka mniejsza Wersow.
Nikola, ale wibę.
Ale, ale vibe. Spoko.
Słuchaj tej piosenki czy świąteczny wibę, ale wibę.
Super piosenka. Po odsłuchaniu od razu staje, yy, staje się przyjemniejszy.
Co staje?
Może być ta piosenka ładna.
Wataha Królestwo z błędem ortograficznym.
A to jest jego konto?
Tak, to jest on.
<sighs>
Ale już jest drama, bo y, Wera, ten podkład muzyczny jest y, kupiony. Niektórzy robią tak, że udostępniają Natalka Sisi.
Jest komentarz Natalka Sisik, ale świąteczny vibe.
Wibe.
Mega.
Boże, jest coś takiego, że twórcy wstawiają swoje podkłady muzyczne na YouTube'a i potem możesz sobie do nich zrobić piosenkę, ale musisz napisać na przykład w nawiasie prod, kropka i na przykład nazwę tego typka, nie? Wera tak zrobiła, tylko że ona sobie, z tego co wiem, kupiła y, licencję do, y, do wykorzystania tego utworu, z tego co mi się wydaje. Um, tak, no jest napisane też wszystko, więc wszystko jest legalnie, ale już rzeczywiście zanim wszystko zrobili, to już...
Beat Marco Terzi.
E, znaczy Wardęga to tam jeszcze się kontaktował z autorką piosenki, która też zrobiła piosenkę do tego utworu, bo już było, że niby ściągnęła Wersow od tamtej, bla bla bla, już wyjaśnione, ale i tak ludzie się spinają. No bo e, to też jest tak, że co? Bo jak jest piosenka na ukulele zagrana,
No bo już słyszałem to gdzieś.
to jest po prostu takie cztery akordy w kółko na ukulele. Wszystkie piosenki będą brzmieć tak samo, więc yy, posądzanie, że ona od kogoś ściągnęła, nie wiem, jak śpiewa, to już jest <laughs> po prostu śmieszne.
Ale powiem wam szczerze, że ta tak, jakbyście, nie wiem, zaatakowali Wersow, ponieważ jej marzeniem jest zostać piosenkarką i wydaje swoją autorską piosenkę jako singiel, poświęca temu życie. Nie, ona po prostu wydaje świąteczną piosenkę, ponieważ jest Wersow i może to zrobić.
No.
What the fuck, wake up, bitch.
Ale widzę, że już ten, już coraz więcej ludzi yy, przyczepia się, przyczepia się Wardęgi, że ma obsesję, no.
Tak, na TikToku, nie? Że ma obsesję, fakt.
Że ma obsesję.
No moim zdaniem trochę ma. Trochę mu się nie dziwię, bo na przykład na moim koncie też dużo osób ma obsesję. Dobra, to by było na tyle, kochani. Mam nadzieję, że film wam się podobał i was trochę rozśmieszyliśmy.
Piosenkę oceniamy bardzo pozytywnie. Tak naprawdę, tak, ja...
Piosenkę daję łapkę w górę, a jeśli dajemy piosence łapkę w górę, to musi dać łapkę w górę temu filmowi.
Pod filmem, tak. I subskrypcję, i zaobserwować nas wszędzie.
Subscription. Nas wszędzie, nasz...
A i w ogóle jeszcze chciałem powiedzieć, że, że słucham tej piosenki cały czas. Ale dobra, to kontynuuj.
Ja przesta... Ja nie słucham.
Ale to się przeży... bo wcześniej cały czas słyszałem od ciebie w spokoju, jak leciało ten Ding dong.
Ding dong, drzwi otwórz.
Nie, a ja na, na, na początku byłem taki well, aha nie, bo nie mówimy o piosence Teamu X. A. Cały czas od kogoś słyszę, jak cały czas gdzieś mi to, ja ta piosenka Teamu X.
To ja, ja podśpiewuję ją.
No, niby taka nic wyjątkowego, ale im wyszło, nie?
Podchodzę zabawka Bentley. Pada w ucho.
Dobra, zaobserwujcie nas też na Instagramie.
Tak. I co?
I co? Widzimy się w sobotę. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa!
Pa! I Vlogmasa oglądacie na naszym kanale Moody and Shimi.